Hej wszystkim!
Hej wszystkim!
Słuchajcie, dzisiaj film, który będzie dla nas też ogromnym eksperymentem i trochę też jest tak, że trochę na przekór, bo ja przyznaję się, że nawet w którymś z filmów głośno powiedziałam, że raczej nie kupuję ubrań w Pepco.
O, to dobre słowo.
Ale też od dłuższego czasu dochodzą do nas te słuchy, że ta jakość w Pepco naprawdę się poprawiła. No i co? No i my właśnie w końcu wychodzimy ze swojej strefy komfortu i zrobimy taki przegląd, czy te rzeczy naprawdę mogą być ok, bo to, że są tanie, jesteśmy raczej pewne. Ale czy składy, czy w dotyku, czy fasony, czy tam znajdziemy ubrania, które naprawdę chciałybyśmy nosić?
Tak. Fasony, printy.
Chodźcie z nami.
Chodźcie z nami.
Zaczynamy od razu od wejścia. Za 25 zł są różne sweterki. To w ogóle wyglądało jak long sleeve, ale jednak to są sweterki i słuchajcie, naprawdę są ładne. I w ogóle zobaczcie ten motyw, który był, pamiętacie z Lumpeksu nasz film? Jeżeli nie, no to nadróbcie. Ja tam właśnie kupiłam w Lumpeksie bluzkę, która ma też takie zakończenie a la koszula. Ale koszuli tam nie ma, tam jest tylko zakończenie. I fajnie to wygląda, tylko sprawdziłyśmy, że składy tych sweterków niestety nie są jakieś zachęcające.
To jest 96% poliester, choć ten w dotyku jest naprawdę miły. W odróżnieniu na przykład do tego, który teoretycznie wygląda, jakby był podobny, ale no zobacz, on się tak, dotknij go, dotknij go, jest taki, czuć plastik, chociaż kolor jest ładny, aczkolwiek nie jestem przekonana do tych marszczeń.
Mhm. Tak, że czuć plastik. Że taki jest, no prześliczny jest ten kolor.
Ja nie lubię, ale sprawdźmy, czy ten też
A, no okej, to też trzeba lubić i to do konkretnej sylwetki. Mhm. Też.
jest poliester, dokładnie taki sam skład.
No dokładnie, bo tutaj też widzicie są przeróżne kolory, są paski też szaro-białe, są takie bardziej beżowe <laughs> i błękity. Jesteśmy blisko wyjścia, więc będziecie słyszały przeróżne odgłosy ulicy. Ale tak czy siak jest to fajna opcja, jeżeli macie ochotę w ogóle spróbować czegoś w tym temacie i nie wydać dużo i ewentualnie w przyszłości zainwestować w coś, co będzie miało po prostu lepszy skład.
Tutaj, słuchajcie, jest taka mini gra dla konsumenta, który na przykład nie jest dobrze wyszkolony jak my. Jeżeli ktoś zobaczyłby taką naklejkę, to pomyśli sobie, wow, kaszmir za 25 zł? No nie, bo tam oprócz słowa kaszmir jest kaszmir like, a to jest po prostu 100% akryl.
No nie. Tak, ale jest miły.
Mimo że czuć, że w dotyku jest fajny.
Jest bardzo przyjemny w dotyku, ale nawet to widać, że to nie jest kaszmir.
Tak.
Jeżeli wiecie, jak kaszmir wygląda, jak rzeczy z kaszmiru wyglądają, jak się układają, to będziecie pewne, że to nie jest kaszmir, ale z drugiej strony jest bardzo przyjemny w dotyku i tego nie można mu odmówić, totalnie.
Kolejny sweter ma również 25 zł, ale faktycznie przykuł naszą uwagę jego splot, bo jest bardzo ładny, taki można by powiedzieć polsko-markowy, jeśli wiecie, o co chodzi, że ale poliester i zresztą widać, że on jest taki To jest szenilowy trochę, że to nie jest taki wełniany, więc no wygląda ładnie.
No ale poliester, więc tutaj nie... No też tak.
Wygląda ładnie, ale jak dla mnie to nie będzie sweter, który przetrwa z wami długo.
I obok, zobaczcie, są propozycje sweterków na krótki rękaw i oba naprawdę mają i ładny kształt, że tak powiem, krój. Mają bardzo ładne odcienie, ładny splot. Oba bym powiedziała, że naprawdę gdyby ktoś mi je pokazał bez metki, to nie podejrzewałabym Pepco o tak fajne rozwiązanie. Uważam, że naprawdę są ładne, ale sprawdźmy te składy, bo kto wie, kto wie. Tutaj poliester i elastan. <laughs> Oj, ten jest taki szenilowy, typowo.
Mhm.
I tutaj mamy też poliester, niestety.
Ale ładny, ładny, ładny błękit.
A koszula? Jak koszula tutaj stoi?
Koszula, która wygląda jak koszula flanelowa, no to to już jest na przykład fajne rozwiązanie.
100% bawełna. Fajnie. Superancko, jest 100% bawełna. Ładna.
Więc myślę, że krata to jest coś, o czym mówiłyśmy, że też będzie bardzo modne w tym sezonie. Można spróbować właśnie kupując kratę w takim sklepie, nie przepłacając, czy ten trend i czy ten właśnie
Mhm.
nie fason, tylko czym są paski, kratka, czy ten wzór, <laughs> czy ten wzór jest dla Was.
Wzór. Tak. Ale zobaczcie, tu mamy też...
Koszulowa, taka bluzkowa bardziej, o.
Tak, i tutaj mamy 60% bawełny, 40% poliester, ale no jest taki sztywny, trochę taki jak zasłona.
Ale do spodni, wiecie, w takim bardziej vintage stylu, jako taka właśnie, no naprawdę ładna.
Tak, ale jest ładny. Nie? Czy ta kratka naprawdę tutaj tu im pykło. Uważam, że oba kroje są super, bo jeden jest taki typowo pod szyję, drugi jest taki lekko z dekoltem w serek, więc obie opcje jak najbardziej do noszenia.
Tak. No to właśnie, teraz kolejna rzecz, która przykuła naszą uwagę, czyli sukienka maxi, po raz kolejny krata. Przepiękny taki odcień ciemnej zieleni, trochę khaki, ale no dla mnie w dotyku jest delikatna, ale no nie wiem, jaki był ten skład, sprawdziłaś?
No poliester, ale gumka w talii, ładny krój pod biustem.
Mhm. I gumka w talii.
Jezu, naprawdę ładna jest ta sukienka.
No jest ładna. Trzeba przyznać, że jest ładna, ma bardzo ładny ten właśnie wzór. Ma na końcu jeszcze taką falbanę, która pewnie przepięknie będzie układała się w ruchu. No i cena 50 zł. A tutaj maxi, ale w wersji tuba i to jeszcze z tej prążkowanej dzianiny, która po prostu też no, zawsze ładniej układa się na ciele. To nie jest tajemnicą, ale tutaj jeszcze takie sprytne rozwiązanie, czyli taki pas, który ma oczywiście ukrywać wszystkie mankamenty, które w tej okolicy na naszym ciele mogą się znaleźć. I tutaj cena co?
No.
40 zł?
80% wiskoza. No, jest naprawdę miękka.
Uuu, no i czuć, tutaj czuć.
Tylko jest dość prześwitująca, widzicie? Jest taka cieniutka. Wydaje mi się, że nie jest to super gruby materiał, ale no maxi czarne sukienki to jest taki klasyk. Myślę, że też na jesień. Dobre, dobre, no, very nice.
Kryjąca bielizna pod tym czarna. To jak już opowiadamy o trendach, to tutaj Pepco ewidentnie z tymi trendami jest na tak, bo tutaj spódnica cargo i bardzo ładny odcień, to trzeba przyznać.
Ładna.
No widać, że materiał się gniecie, ale z drugiej strony No, chyba ciężko znaleźć spódnicę cargo, która by miała taki materiał, który by się nie gniótł.
Nie, bardzo trudno. Tak. Właściwie?
Sprawdź skład.
100% bawełna.
100% bawełna i czuć, że jest bardzo przyjemna.
No, fajne jest to rozwiązanie też z tymi troczkami faktycznie.
To prawda.
Kieszenie. Very nice, bardzo ładne.
Ona jest raczej z takich krótszych. Myślę, że ona będzie tuż za kolano. No dokładnie.
Mhm.
Że to nie jest taka topowa maxi, ani maxi.
Ani midi, ani mini, ani maxi, no.
Ale ładny kolor, naprawdę ładny i spoko skład.
No powiem wam, że torebki tutaj też są bardzo ładne. Znaczy wiadomo, niektóre, no to na przykład widać, że jest krzywo ścięta, to nie jest dobre wykonanie. Tego bym raczej nie... Ale na przykład te dwie wyglądają naprawdę ładnie. W ogóle to rozwiązanie z tymi perłami, czy to nie wygląda, właśnie jak Karla to dobrze powiedziała, a la Chanel, super, bardzo mi się to podoba. I te przeszycia tutaj, bardzo ładna propozycja.
No jest bardzo ciekawa. Trzeba przyznać, że jest inna, ciekawa, a przy tym dość prosta w swojej...
Bardzo, bardzo.
O, dokładnie, ta trzecia też jest bardzo ładna, bardzo klasyczek.
No, to jest taki klasyczek, nie? Po prostu. No, ładna.
I w jakiej cenie w ogóle są te torebki? 40 zł?
30.
30.
Nice.
Okej. No, próbowałyśmy też coś tutaj, prawda, wystylizować. Ale tak serio szłyśmy z założeniem, że to może wyglądać spoko. Zacznijmy od ciebie, proszę bardzo. Miś rządzi.
Mam taką czapkę bucket hat, ale czarną z tamtego roku.
Czekaj, jeszcze obrócę tutaj, żeby zobaczyć.
No i szukałam właśnie beżowej, ale powiem wam, że ona ma coś w sobie.
Aha. Ładnie.
Nie wiem, o co tutaj chodzi. Ona w ogóle ma możliwość, wiecie, zmniejszania obwodu.
No.
Jest ciepła, więc jakby zgadza mi się tutaj w niej wszystko, tylko wydaje mi się, że po prostu ona wygląda na takiego giganta. Czy się mi wydaje.
Jest duża.
A to jest ten najmniej... Nie, był jeszcze mniejszy rozmiar?
Nie, SM to już był najmniejszy.
Może ona taki ma być taki vibe, nie? Takiego... Wiecie, o co chodzi? Nie wiem, ale z drugiej strony chyba za dużo to się dzieje. Ta torebka, no ja mam, że jak byłam młodsza, to miałam takie misiowe torebki. To jest bordo.
Ale ona akurat naprawdę ma centralnie ma coś w sobie i totalnie ją z tobą widzę.
No to dawaj teraz ten, to w ogóle ładny kolor ma.
To jest w ogóle katana, którą wzięłam, nie sądziłam, że ona jest taka w ogóle długa, że to jest taki płaszcz.
To prawda.
Ja mam na sobie eskę, słuchajcie, ona kosztuje 80 zł i to jest 100% poliester, ale, o może tak pokażę, że ten to jest właśnie w sumie taki bardziej nawet nie miś, tylko, chociaż nie, no misiowy taki, misiowy, ale jest bardzo komfortowa, w sensie taka jest leciutka, jest taka leciutka, wiecie, więc jeśli o to chodzi, to no nie wiem, ale ma coś w sobie.
Ładna. No tak. Taki owieczka, o owieczka. To jest owca.
No, zdecydowanie ma bardzo ładny kolor. Mam wrażenie, że kamera go trochę przekłamuje, bo jest troszeczkę żywszy, zobacz, oceń, w sensie tak jak, prawda?
Mhm. Tak, na żywo jest bardziej karmelowy.
Jest bardziej karmelowy. Jeżeli chodzi o kapelusz, to słuchajcie, no ja akurat wzięłam taki duży, jest za 35 zł. Myślę, że oczywiście my polecamy w kapelusze zainwestować, bo to jest piękny dodatek na lata, ale z drugiej strony sobie myślę, Że może na sam początek kapelusz, który ma w ogóle do Was przekonać, no to fajnie, że Pepco postawiło na taką klasykę, czyli czarne, po prostu czarne rondo.
No, na przyszłość. Tak. Mhm. Kamizelki to też jest coś, co bardzo mocno od poprzedniego sezonu siedzi w trendach i słuchajcie, tutaj jest taka opcja właśnie też misiowa, beżowa, dłuższa, chyba był jeszcze jakiś inny kolor i jest naprawdę ładna. Czy wiadomo, no ja dzisiaj też popełniłam błąd, bo się ubrałam tak nie, totalnie nie do mierzenia, nie wiem, po prostu nie uczę się na błędach naszych, ale no jest to przemiłe, przecieplutkie, fajne kieszenie, no jest to poliester, ale z drugiej strony wygląda to naprawdę cool, jeżeli pod spodem macie coś, co Was faktycznie grzeje, a na zewnątrz coś, co Wam się wizualnie podoba, to ja jestem jak najbardziej na tak, tym bardziej, że to nie są drogie rzeczy i wyglądają cool. No wiadomo, no koniec do tej bluzy, nie wiem, ale to bałam się, że to będzie wyglądało gorzej, a wygląda lepiej niż się spodziewałam. No interesting. Słuchajcie, tutaj też znalazłyśmy bardzo ładną bluzę wizualnie, bo niestety składowo to wciąż poliester, ale jest naprawdę ładna. Ona wygląda bardzo drogo, nie wiem jak to nazwać. Po prostu uwierzyłabym, że to jest kolekcja premium Zary. Gdyby nie miało metek, naprawdę bym w to uwierzyła, bo fajny pudełkowy kształt, ładnie to wygląda, ma ściągacze i obok znalazła fajne spodnie.
Mhm, tak. No właśnie i to zestawienie z tym to mogłoby wyglądać naprawdę fajnie, czyli właśnie takie luźniejsze spodnie, które teraz są też bardzo modne w stylu bardziej eleganckich, ale jednak noszonych właśnie z bluzą czy do adidasów.
No, tak. Tak. One mają gumkę w talii, czy tylko... Tak, o to super.
Mają gumkę i mają nawet jeszcze taki, sprawdźmy tutaj skład, bo to nawet w dotyku jest nie najgorsze. Kosztują 40 zł.
Uuu, to bardzo tanio.
Czekajcie, zanim się dokopię w spodniach do składu. No też 100% poliester.
No niestety, Pepco stoi poliestrem, trzeba to przyznać, że zdarzają się perełki bawełniane, no ale to wszystko jest kwestia tego, na jakie ubrania stawiacie. No, my nie będziemy oszukiwały, mamy też w swoich garderobach ubrania, które nie są super składowe, po prostu nam się bardzo podobały i też nie będziemy karcić kogoś, kto tak robi, ale <clears throat> no to już jest kwestia tego, na co wystawiacie. Cena, czy po prostu super dobry skład. Słuchajcie, temat wide legów no już od bardzo dawna jest na topie i to są spodnie, które naprawdę no, zawojowały trendami i słuchajcie, tutaj w Pepco są naprawdę bardzo fajne. Prawie ile procent wiskozy jest? 80, no to powiedzmy wiskozowa rzecz.
80, więc to jest chyba najlepsza składowo rzecz dzisiaj, którą znaleźliśmy.
Tak, są mięciutkie i są, wiecie, na gumce, taki lejący się materiał, długi i rozszerzany. Jeżeli lubicie tego typu vibe, to super, jeszcze mają kieszenie. No naprawdę, I'm impressed. I jeszcze są czarna wersja tutaj.
A do tego są jakby forma takich właśnie długich kardiganów, my to nazywamy już po prostu bieńkowską w skrócie, bo to ona w naszych szafach przynajmniej dzięki Mar wypromowała ten typ swetra, ale to może naprawdę fajnie wyglądać.
To prawda. Nie no, naprawdę jestem absolutnie zachwycona. Taki jesienny set stworzyć, nawet wiecie, chodzenia po domu, żeby było cieplutko. Nie mówimy, że musimy to nosić na zewnątrz, ale naprawdę tak wow, jestem to top, totalnie. Sety to jest coś, co faktycznie tutaj Pepco na to stawia i to jest mega cool. Patrzcie, jest spódnica i na to taka katana.
I naprawdę to wygląda przegenialnie. Katana kosztuje 60 zł, spódnica kosztuje 40 i w składzie mamy, owszem, jest poliester, ale też jest bawełna i wiskoza, więc naprawdę w dotyku jest to bardzo przyjemne. Takie mięciutkie, takie, no nie wiem jak to nazwać, takie no po prostu jak kocyk.
No jest bardzo, jest.
I uważam, że to jest super połączenie.
I też ładne kolorystycznie, połączenie beżu z granatem i z czernią, bardzo fajne.
No naprawdę przepiękne to jest, naprawdę genialne. I to już wszystko. Jesteśmy ciekawe Waszego zdania. Co w ogóle myślicie o ubraniach z Pepco? Czy je nosicie? Czy w ogóle właśnie może ta jakość nie jest taka zła? Dajcie nam znać, bo może ktoś to nosi dłużej. Napisz nam w komentarzu, że mimo że poliester to naprawdę wytrzymały, bo często tak jest. Z doświadczenia to wiemy. Jak widzicie, parę ubrań nas zaskoczyło i składowo, i fasonowo, że Pepco jest w trendach. No to było naprawdę wow.
Szok. Mhm.
Bardzo fajne doświadczenie. Będziemy na pewno szukały więcej tego typu alternatyw, trochę tańszych, ale wiadomo, lepszy skład to dla nas zawsze jednak na plus. Mamy nadzieję, że ten film Wam się przydał. My teraz, jak widzicie, jesteśmy już w dziale domowym, więc wpadajcie na naszego Instagrama, bo tam będzie czekała na Was rolka z takim przeglądem właśnie nowości na jesień, jeżeli chodzi o dom z Pepco. No i tyle, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!